Z rąk burmistrza Polkowic Wiesława Wabika 5 nauczycielek odebrało akty nadania stopnia awansu zawodowego.
Nauczyciele są ambitni w gminie Polkowice, a to mam nadzieję i wierzymy w to, że to wszystko dla dobra nas wszystkich, a szczególnie naszych dzieci.
To ważne osiągnięcie potwierdzające kompetencje pedagogów i zaangażowanie w zawód, który wymaga wiedzy, talentu i pasji.
Egzamin był na pewno bardzo stresujący, bo każda z nas chciała wypaść jak najlepiej, ale nie zwalniamy tempa, chwilę odpoczynku i zaczynamy przygotowania do następnego stopnia awansu.
Uczę chemii oraz jestem nauczycielem współorganizującym. Z czym się wiąże? Z takim podsumowaniem przede wszystkim mojej pracy, bo tak na co dzień wykonujemy wszystkie nasze zadania, a przygotowując się do egzaminu możemy to podsumować i tak spojrzeć na nasze działania, tak, jakie podejmujemy.
Okres odbywania stażu to taki trudny okres, bardzo intensywny, ale jest to fajne, że nauczyciele chcą w tych trudnych czasach, bo takie trudne czasy mamy dla edukacji, ale nauczyciele jednak chcą się rozwijać i doskonalić i wykazali bardzo wysoki poziom wiedzy.
Stopień nauczyciela mianowanego otwiera nowe możliwości rozwoju zawodowego i zapewnia stabilną pozycję w pracy.